Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy ktoś mnie tutaj y, ogląda, kto mieszka w Sheffield, ale może tak, bo poproszono mnie, żebym zaprosiła Was y, na Narodowe Czytanie, y, które odbędzie się nie tylko w całej Polsce, ale również poza granicami, jak widać, bo w Sheffield również, w kościele Saint Andrews szesnastego listopada, w najbliższą sobotę o piętnastej trzydzieści odbędzie się taka impreza z literaturą, z muzyką, z kawką, herbatą i ciastem. Potraktujcie to jako okazję do spotkania właśnie przy literaturze i muzyce. A kto będzie czytał? No, będzie czytał nawet sam konsul, ale będą też czytać harcerze i inne bardzo fajne, znakomite osoby. A więc zapraszam, wpadajcie.